Ta instalacja ma już dokładnie dziewięć lat. Jeden został panel tutaj, drugi leży tu. One są sprawne. pięćdziesiąt watów piku i taki panel kosztował mnie osiemset złotych za sztukę, albo czterysta. A czterysta za pięćdziesiąt watów piku, osiemset złotych za sto watów piku, czyli osiem tysięcy za kilowat. Do tego dołożyłem ten sterownik, jakieś tam zabezpieczenia, prąd do ładowania i akumulator. To już jest trzeci akumulator w historii, który mi w nocy tym wyjściem daje zasilanie, prąd do oświetlenia. Mówię o tym dlatego, że w tym momencie panele możecie kupić w cenie sześćset złotych za kilowat. Polecam Wam Allianz Shop, ponieważ znam ten sklep, znam tych ludzi i wiem, że produkty pochodzą z Polski, także można je bezpiecznie kupować. Oprócz paneli potrzebujecie dodatkowo jakiś sterownik, który te, z tych paneli pobierze energię. Ten, co ja pokazywałem Wam, kosztował mnie chyba dwieście złotych, ale teraz dostałem z firmy LiTime sterownik kosztujący osiemset złotych. I właśnie go chcę też przetestować. Zapraszam Was na te testy. Zobaczycie w nich test mikrofalownika, który łączy się z moim telefonem komórkowym też poprzez ym, aplikację. Także możemy na bieżąco widzieć wszystkie jego ym, parametry pracy, łącznie z prac, ile energii wyprodukował, ile energii zostało pobrane i tak dalej. Oprócz tego testy akumulatora dwadzieścia cztery wolty LiFePO cztery sto amperogodzinnego, czyli prawie dwa i pół kilowatogodziny pojemności. Zrobię też oddzielny film, gdzie tylko i wyłącznie przetestuję akumulator, bo akumulatory warto dokładnie sprawdzić, ale dzisiaj pokażę Wam, jak działa ten sterownik, ten inwerter, ten falownik, mikrofalownik. Naprawdę warto to zobaczyć i warto mieć taką instalację jak ja, ponieważ ta instalacja może mi działa dziewięć lat, więc może i Wam się przydać na wiele, wiele lat, a wtedy koszty tej instalacji są naprawdę groszowe, a macie energię elektryczną w przypadku tej nowoczesnych falowników i nowoczesnych paneli za dwa tysiące złotych. Urządzenie M P P T gotowe do testów, na razie do testów. Akumulator czeka. Z akumulatorem przyszły te śrubki i te kolorki. To jest fajne, bo często brakuje. W ogóle tylko LiTime daje takie zatyczki kolorowe. A z tym urządzeniem cały komplet do powieszenia tego na ścianie. Zresztą, żeby to powiesić na ścianie, dali taką ściągę, Ale ta ściąga ma jeszcze gotowe już otworki, także sobie przykładacie na ścianie i wiecie, gdzie otwory wiercić, żeby potem to bezpiecznie powiesić. Ja na razie na próbę to podłączę zarówno tymi żółtymi takimi przewodami do akumulatora. Mam zrobiony kolor czerwony, kolor czarny dla mojej wygody. I tymi kolorami też dwa czerwone. Tu muszę pilnować, żeby się nie pomylić, jeżeli chodzi o plus z minusem. Nie będę dawał źródła odbioru energii, tylko dostroję to urządzenie, podładuję akumulator. Okazało się dzisiaj, że nie mam ładowarki dwudziestoczterowoltowej do akumulatorów L I F P O cztery i musiałem ją szybko kupić, ale kupiłem ją też w tym sklepie. W ciągu pięciu dni będę miał u siebie już na skrytce. No bo do testów potrzebuję doładowania. Okazało się, że gdzieś komuś dałem, pożyczyłem, nie wiem, ładowarkę. Zanim dostanę zasilacz do tego akumulatora dwudziestoczterowoltowy, szybko uruchomiłem sobie ten M P P T. Tak wygląda moja konstrukcja. Dwa razy po dwieście watów panele przenośne. Jest ładna pogoda świąteczna. I zobaczcie, jakie tutaj dane mamy. Więc tak po kolei. sto procent energii z paneli fotowoltaicznych idzie do akumulatora. dwadzieścia siedem woltów ma akumulator. dziesięć i pół ampera idzie do akumulatora. dwieście sześćdziesiąt watogodzin już pobrał. Temperatura akumulatora, a nie jest podłączony czujnik. Na teraz mamy napięcie na wyjściu, nie, jakiś czas, czas y, pracy czy coś na wyjściu tym tutaj nie jest uruchomione. Kolejna rzecz to jest zero amper wypływa mi tym wyjściem, nic się nie, nie odbiera energii. Tyle watogodzin zostało pobrane przez to wyjście. trzydzieści cztery wolty ma w tym momencie fotowoltaika, czyli tutaj to wejście. dwadzieścia siedem przecinek jeden woltów ma akumulator, czyli to wejście. sto, i znowu zapętliło się, sto procent energii idzie mi z paneli na akumulator, czyli dziesięć amper z takim, z taką mocą ładowany jest ten akumulator.
o pojemności stu amperogodzin, co się przekłada na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt watogodzin. Możemy też się połączyć z tym urządzeniem poprzez Bluetooth, tak samo jak i z tym akumulatorem. Mamy kompletną instalację fotowoltaiczną bardzo tanim kosztem. Pamiętacie, osiemset złotych, sześćdziesięcioamperowy przetwornik z fotowoltaiki na prąd stały, ładujący akumulatory. Możemy ustawić dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem voltów. Przytrzymujemy to i po prostu ustawiamy sobie rodzaj akumulatora, czy litowy, czy zwykły. Podłączamy tutaj też sobie termometr. Tu mamy wyjście R S cztery osiem pięć, ale Bluetooth nam wystarczy. Ja wam za chwilę pokażę, jak wygląda dane Bluetooth z tego urządzenia. Wieszamy to na ścianie i mamy komplet, taki prosty przetwornik z fotowoltaiki M P P T. sto pięćdziesiąt maksymalnie voltów, to jest to ograniczenie, jeżeli chodzi po stronie prądu stałego, czyli po stronie fotowoltaiki. W zależności od wybranego napięcia, tu są przeróżne moce. Teraz na ekranie Wam pokażę dokładnie te moce, jakie są możliwe z fotowoltaiki. Po stronie akumulatora tutaj ograniczenia nie ma, czyli możemy te napięcia ustawić sobie akumulatorów, ale ograniczeniem oczywiście jest moc sześćdziesiąt amper. Bo jeżeli ja teraz ładuję akumulator, a będę brał z akumulatora z tej strony do przetwornika napięcie, no to system ładujący jest niezależny. Tutaj mam dodatkowy system oświetlenia, który mogę sterować. Jeżeli zaniknie mi energia z fotowoltaiki, wtedy tu się pojawi napięcie i to napięcie będzie przez określony tutaj czas. Albo cały czas, całą dobę, całą dobę, kiedy nie ma światła, albo przez dwie, trzy, cztery, pięć, sześć godzin i tak dalej. To jest dość fajne sterowanie. Mamy też trzy kontrolki LEDowe pokazujące nam w tym momencie, jak to działa, czyli fotowoltaika jest, akumulator działa, nie ma nocy, więc nie ma zasilania na tym gnieździe i nie ma żadnych awarii. No i pamiętajcie o bezpieczniku. Ja tutaj na razie nie założyłem żadnego zabezpieczenia, ale ważne jest, żebyście mieli bezpiecznik. Ja tutaj, o, na przykład taki Wam proponuję. Oczywiście są też dużo lepsze bezpieczniki, taki, ale myślę, że ten spokojnie wystarczy. Także bardzo proste, bardzo tania, tani system i bardzo istotny, ponieważ ja tutaj używam w tym momencie paneli fotowoltaicznych przenośnych.
Ale pamiętajcie, że możecie kupić w tym momencie naprawdę bardzo tanio panele fotowoltaiczne i myślę, że kupując taki system nawet dwukilowatowy za naprawdę bardzo małe pieniądze, dwa kilowatowy w piku paneli fotowoltaicznych, plus kupując ten przetwornik za osiemset złotych, plus, y, do tego dokładając sobie akumulatory, niekoniecznie LiFePO cztery, prawda, ale można kupić, teraz są różne promocje, wysprzedaż innych rodzajów LiFePO cztery. Myślę, że dwadzieścia pięć voltów jest optymalne, ale jeżeli kupicie dwadzieścia, dwanaście woltowe akumulatory, to też sześćdziesiąt amper w wielu przypadkach zrobi Wam robotę, a przetwornik tutaj uży-, użyjecie, też Wam zrobi robotę. Taki przetwornik ja stosuję tysiąc watów, dwadzieścia cztery wolty. Zobaczmy, jakie z tej instalacji prądy płyną. dziesięć amper ładowany z akumulator. A ile tu jest? osiem przecinek jeden ampera. Sporo płynie tego prądu z tych paneli. dwadzieścia siedem voltów. A mogę ręcznie napięcie to puścić.
Na końcu test, jak falownik reaguje na zacienianie paneli. Widzimy, że bardzo szybko reaguje, szybka reakcja. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.